Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
W Brzostku odbyły się uroczystości, podczas których odsłonięto pomnik upamiętniający żołnierzy Armii Krajowej ziemi brzosteckiej. Budowa monumentu została zrealizowana przez Instytut Pamięci Narodowej w Rzeszowie oraz miejscową parafię z inicjatywy księdza profesora Bogdana Stanaszka. W uroczystości udział wzięli m.in. samorządowcy, parlamentarzyści, przedstawiciele władz wojewódzkich, komendanci wojewódzcy policji na Podkarpaciu i w Małopolsce, delegacje różnych środowisk oraz mieszkańcy ziemi brzosteckiej.
Myślę, że każdy, kto będzie tu przechodził, przeczyta, jest krótka informacja, nie tylko imię, nazwisko, zainteresuje się, będzie dumny z tego, że pochodzi z Brzostku, że ma tak wspaniałych przodków, którzy tutaj się albo urodzili, albo wychowali, albo związali się z tym miejscem.
Na pamiątkowej tablicy pomnika widnieją nazwiska czterech żołnierzy Armii Krajowej: majora Ludwika Drożańskiego, Władysława Alfreda Mićka, podporucznika rezerwy Józefa Marcina Matuszewskiego oraz Franciszka Kurasia.
Rocznica powstania Armii Krajowej jest zawsze bardzo ważnym wydarzeniem. Myślę, że takim wydarzeniem, o którym marzyli żołnierze Armii Krajowej. Zbigniew Kabata, taki wybitny żołnierz Armii Krajowej z batalionu Jędrusie, pisał kiedyś daleko na wychodźstwie, że marzy właśnie o tym, aby ta Armia Krajowa wichrem chwały w historii Polski popłynęła, prawda? Więc myślę, że poprzez tego typu uroczystości, upamiętnienia, tym wichrem chwały w historię płynie właśnie Armia Krajowa.
Świętujemy 80. rocznicę powstania Armii Krajowej, a właściwie przekształcenia Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową. Ale chcieliśmy, aby zakończenie tej 80. rocznicy, którą celebrowaliśmy przez cały rok, właśnie odbyło się w małej miejscowości, w Brzostku, gdzie odsłaniamy pomnik dedykowany lokalnym bohaterom związanym z ziemią brzostecką, ale także osobom wymiaru bardzo wysokiego, ponieważ te osoby, które zostały utrwalone na tym upamiętnieniu, mają swoje miejsce w historii Polski, to ważne miejsce w historii Polski. Jeden z nich to Cichociemny, elita Wojska Polskiego, komendant wojewódzki policji, prawnik. To są osoby Nauczyciel, kierownik szkoły brzosteckiej, osoby, które mogły nieść ze sobą, ze swoim życiem ogromny potencjał w warunkach wolnej Polski, ale tej wolnej Polski nie doczekały. Dlatego upamiętnienie bohaterów lokalnych z jednej strony, ale także bohaterów ważnych dla historii Polski jest ze wszechmiar tutaj istotne.
Uroczystości odsłonięcia pomnika rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Brzostku pod przewodnictwem Jana Wątroby, biskupa rzeszowskiego. Podczas uroczystego odsłonięcia pomnika żołnierzy Armii Krajowej bohaterów ziemi brzosteckiej miały miejsce także apel pamięci oraz salwa honorowa.
Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć wszystkich rodaków, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła.
Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Uroczystość odbyła się w asyście reprezentacji policyjnych garnizonów podkarpackiego, małopolskiego oraz stołecznego.
W Muzeum Regionalnym w Dębicy odbyła się promocja najnowszej książki doktora Damiana Markowskiego. Ostatni dzień Hanaczowa – Polsko-żydowskie Braterstwo Broni. Autor pochodzi z Dębicy i jest pracownikiem Instytutu Strat Wojennych.
Hanaczów był dużą polską wsią pod Lwowem na Kresach Wschodnich, która podczas ostatniej wojny pełniła funkcję bazy samoobrony przed napadami ukraińskiej powstańczej armii. Hanaczów był jednak wsią szczególną, ponieważ jego mieszkańcy zdecydowali się przyjąć okolicznych Żydów, którym udało się uciec z getta w miasteczku Przemyślany oraz z transportów do obozu śmierci w Bełżcu. Dlatego też losy Polaków i Żydów splotły się w Hanaczowie w taki nierozerwalny węzeł, który pozwolił im ostatecznie większości z nich przetrwać tę straszliwą II wojnę światową.
Dr Damian Markowski przyjechał na zaproszenie władz miasta Dębica.
Cieszę się, że po raz kolejny w Dębicy gościmy dębiczanina, autora wielu publikacji, pana doktora Damiana Karola Markowskiego, który pod koniec 2022 roku w wydawnictwie Bellona wydał kolejną swoją publikację. Tym razem jest to publikacja poświęcona miejscowości Hanaczów. Jest to miejscowość na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej. Miejscowość, która w okresie okupacji była wielokrotnie doświadczona zarówno przez oddziały Ukraińskiej Nacjonalistycznej Armii Powstańczej, jak również przez oddziały niemieckie. Natomiast to, co jest istotne, to, co wyróżnia tę miejscowość, to na pewno braterstwo broni między żołnierzami samoobrony tam funkcjonującej, jak również między tą społecznością żydowską, która mieszkała w Hanaczowie, i ta społeczność Hanaczowa zjednoczyła się wokół właśnie obrony i miejscowości, i ludzi. I cieszę się, że dębiczanin, historyk Damian Karol Markowski opisał te wydarzenia i dzisiaj w ramach Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu chcemy pokazać właśnie tę historię jako taki wyjątkowy przykład braterstwa broni polsko-żydowskiego w czasie Holokaustu.
Spotkanie z autorem książki poprowadził Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy.
Tematyka samej książki, też tego dzisiejszego spotkania będzie dotyczyła w jakiś sposób także nas wszystkich, dlatego że poruszymy tematy, które są zapewne trudne, dotyczą postaw ludzkich w obliczu zagłady, także wspólnych doświadczeń polsko-żydowskich, ale w ujęciu takim, powiedziałbym, bardzo ciekawym, dlatego że Hanaczów jest przykładem tego, w jaki sposób partyzantka Armii Krajowej wspólnie z partyzantką żydowską starała się dać opór złu, więc pokazuje, w jaki sposób też braterstwo obu tych narodów w obliczu zagłady.
W wydarzeniu wzięli udział miłośnicy historii, stali bywalcy muzeum oraz młodzież. 24 lutego w Domu Kultury Mors odbędzie się koncert charytatywny Miłość dociera wszędzie. Po raz piąty społeczność Szkoły Podstawowej nr 9 zdecydowała się zorganizować wydarzenie, które ma na celu pomóc dzieciom potrzebującym. W tym roku pieniądze będą zbierane dla Wiktora, ucznia Szkoły Podstawowej nr 11.
Wspieramy tych, którzy w danym momencie naszej pomocy potrzebują. W tym roku jest to uczeń szkoły podstawowej numer 11, Wiktor, który oprócz tego, że jest dotknięty niepełnosprawnością, to teraz walczy chyba z największym przeciwnikiem swojego losu, ciężką chorobą nowotworową. Chcemy wesprzeć jego, jego najbliższych, jego rodzinę w walce z tym tak nierównym przeciwnikiem.
Jak co roku wystąpią lokalni wykonawcy, zespoły muzyczne i taneczne, Szkoła Tańca Soul Dance, FEM, Teatr Szkolny, soliści.
Można zakupić biletu wstępu w cenie 25 zł, ale będzie też taka możliwość, zakupując cegiełkę w kwocie 15 zł, będzie można otrzymać Link, który będzie aktywny przez cały miesiąc do końca lutego i w dowolnym dla siebie czasie za pośrednictwem internetu będzie można obejrzeć ten koncert.
Gościem specjalnym będzie Kamil Jachyra, zwycięzca programu Szansa na sukces Opole 2023. Rozpoczęcie koncertu godzina 11 w piątek 24 lutego.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.